Miałam w swoim życiu osoby, które były mi bardzo bliskie i które nazywałam przyjaciółmi też. I to są rela- i, i należą one już teraz do tego grona, które po prostu wypuściłam, bo ta znajomość już dalej nie mogła być w takiej formule, w jakiej była i albo mi to nie pasowało, albo tej osobie to nie pasowało. I są relacje, które odpuszczam. Są osoby, z którymi dla zasady spotykałam się dwa razy do roku, dlatego że tak wypada, bo coś nas kiedyś łączyło i będzie głupio, jak się spotkamy na ulicy i, takie, i będzie niezręcznie, się dawno nie widzieliśmy i nikt do tego nie dąży. Już teraz przestałam to robić, po prostu to puściłam.
Mhm.
Nie mam ochoty na to marnować swojego czasu i czasu tych osób w pewien sposób. Że tak naprawdę wynika to z większego szacunku do nich
Mhm.
i też szacunku do swojego czasu i do samej siebie, do spalania energii na coś, na co nie mam ochoty, bo potem mi brakuje czasu, żeby spotkać się z osobami, które są dla mnie naprawdę ważne w tym momencie, bo spędzam to jakby, wiesz, ten, ten czas na, na zadawaniu się z kimś innym.
Mhm.